Czołem myślącym.
Chwała frontowcom.
Dzisiaj dostaliśmy pytanie od zaprzyjaźnionych dziennikarzy z Republiki Białoruskiej, bardzo takie interesujące. Czy biorąc pod uwagę stan zapasów gazu w Polsce, czy są takie możliwości, żebyśmy mogli przesyłać obecnie gaz na Ukrainę, tym bardziej wiedząc Ukraina w jakiej znajduje się sytuacji i czy tego typu działanie nie jest obciążeniem, kosztem dla obywateli Rzeczpospolitej Polskiej. Kochani, jest to niezwykle intrygujące zarówno dla nas Polaków, ale także sądzę naszych sąsiadów Białorusinów. Ale odpowiedź tkwi moim zdaniem w takiej po prostu filozofii rządzenia władz na terenie Rzeczpospolitej Polskiej kolejnych rządów. Kolejne rządy w zakresie odpowiedzialności za budżet, za zadłużanie państwa wychodzą z założenia: teraz my, a po nas to choćby potop. I udowodnię, że tak, że mamy do czynienia z takim stanem rzeczy. I dzień dzisiejszy. Polskie P K B, polski produkt krajowy brutto, i nieważne, czy ten wskaźnik faktycznie odzwierciedla stan gospodarczy, ale jest to po prostu uznany międzynarodowo bazowy wskaźnik sytuacji gospodarczo-ekonomicznej. Więc polskie P K B w zaokrągleniu, przyjmijmy za ubiegły rok, przyszły, to jest cztery biliony złotych. A dług państwa polskiego, rządowy, samorządowy, czyli publicznych finansów, to jest dwa i osiem biliona złotych. I w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym wszystkie prognozy wskazują, że przekroczymy tak zwany próg oszczędnościowy, który przyjęliśmy w tak zwanej Unii Europejskiej, powyżej sześćdziesięciu procent zadłużenia państwa w stosunku do P K B. Czyli wynika, że w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku państwo polskie przekroczy i to będzie próg wówczas sześćdziesięciu sześciu procent. Ale są jeszcze lepsi od nas. Francja, Włochy mają powyżej stu procent. W związku z tym sądzę, rząd polski też nad tym się nie przejmuje. No z tym, że Polska to nie Francja, Polska to nie Włochy, o czym niestety wszyscy zapominają. I teraz to już jest dzwonek ostrzegawczy. I następny jeszcze bardzo ważny wskaźnik budżetu na rok dwa tysiące dwudziesty szósty obecny, że do nikogo nic nie dociera. Zarówno do społeczeństwa, które przyjmuje to jak ubogi w torbę, a tym bardziej do szeroko rozumianych władz.
I przyjmijmy w zaokrągleniu, że budżet państwa polskiego to dziewięćset miliardów złotych. Ale dochody, wszystkie wydatki więc, bo budżet to wydatki, i dochody stanowią w zaokrągleniu sześćset miliardów złotych. A deficyt w związku z tym to jest trzysta miliardów złotych. Ale tu jest ważna struktura między, zobaczcie, dochodami a deficytem. Deficyt zaplanowany to jest pięćdziesiąt procent dochodów, prawie połowa dochodów. W związku z tym sami widzimy dzisiaj, jak mamy trudną sytuację. I teraz rząd się chwali, że wzrost gospodarczy, bo to następny ważny wskaźnik, wzrost gospodarczy, my jesteśmy mistrzem Unii Europejskiej. Jakieś tam Niemcy mają tylko zero przecinek dziewięć wzrostu rocznego P K B, a Polska ma trzy i pół procent P K B. Wszystko by grało. Gdyby nie to, że deficyt to jest sześć procent P K B. W związku z tym, jeśli macie, a jak nie, to proszę mi mnie poprawić, i gdzie są polscy ekonomiści, skoro macie wzrost roczny trzy i pół procent P K B, a deficyt sześcioprocentowy, czyli dług, czyli to obciążenie, to odpowiedzcie sobie, jak, z czego jest budowany ten niby wzrost gospodarczy i czy on jest wzrostem faktycznym, czy jest to kurczenie się gospodarcze. Bo że politycy potrafią żonglować wskaźnikami ekonomicznymi i tak dalej i za głupców mieć społeczeństwo, a polscy ekonomiści i ludzie roztropni milczą, no to, to po prostu politycy mają taki klimat, środowisko, w którym mogą sobie na to pozwalać. I teraz odpowiadając precyzyjnie, dlaczego Polska w tej sytuacji, ja zaraz sobie powiemy o sytuacji na rynku gazowym i żeby nie być gołosłownym, dlaczego Polska dzisiaj, czy Polskę stać? I dlaczego Polska, nie wiem, nie wiemy, czy oddaje, przekazuje, czy sprzedaje gaz dla Ukrainy. A jeśli nawet sprzedaje, to czy Ukraina w tej sytuacji, w której się znajduje, jest wiarygodnym partnerem, że może i będzie mogła zapłacić. Raczej dzisiaj trzeba wpisać to w koszty. Ale odpowiedź tutaj będzie bardzo prosta po analizie rynku gazowego. Po prostu to nie ma znaczenia, zobaczcie. Kilka miliardów w tą, kilka miliardów w tą stronę, a jakież to ma znaczenie? I tak władze Rzeczpospolitej Polskiej wychodzą z założenia, że tego oni nie będą spłacać. To niech się o tym polskie społeczeństwo martwi. I kochani, do rynku gazu rozpoczniemy artykułem.
Więc Interia Biznes, artykuł z dwudziestego ósmego stycznia bieżącego roku. I Polsce zabraknie gazu do końca zimy? Znakiem zapytania. Magazyny pustoszeją szybciej niż przed rokiem. Gaz znika z polskich magazynów znacznie szybciej niż przed rokiem. Pod koniec stycznia poziom wypełnienia wynosi zaledwie sześćdziesiąt osiem procent, więc w obliczu utrzymujących się ujemnych temperatur pojawia się pytanie, czy paliwa wystarczy do końca sezonu grzewczego. Eksperci uspokajają. Ryzyko wystąpienia niedoborów jest niskie. No cóż, artykuł swoje. Jego zadaniem jest uspokojenie społeczeństwa, ale realność, realizm swoje. I teraz weźmy pod uwagę. Polska z punktu widzenia procentowego zabezpieczenia magazynów wypełnienia jest tak zwanym liderem w Europie. Te sześćdziesiąt osiem procent daje nam pierwsze miejsce wypełnienia magazynów. Nasz sąsiad Niemcy mają tylko czterdzieści dwa procent, Czesi podobnie gdzieś około połowy. Ale biorąc pod uwagę zawartość nominalną tego gazu w magazynach, przy czterdziestoparoprocentowym zapełnieniu magazynów w Niemczech jest to dwanaście procent rocznego zapotrzebowania. Nasze mistrzostwo to jest tylko jedenaście i pół procent rocznego zapotrzebowania w średnich stanach zużycia. A jak sami widzimy, biorąc pod uwagę bardzo niskie temperatury, idzie to zupełnie gdzieś tam na bok, trzeba inaczej to mierzyć. A Czesi, którzy mają też w granicach chyba połowy, co najmniej trzydzieści do czterdzieści procent, to jest rocznego zapotrzebowania w nich, w ich magazynach. W związku z tym nic to nam nie mówi o stanie rzeczy. Jeżeli weźmiemy pod uwagę tego typu ym, zimę, kurczące się zapasy i to zużycie, tym bardziej zużywamy coraz, i to są oficjalne wskaźniki, na produkcję ciepła i energii coraz mniej węgla, więcej gazu. Prawdopodobieństwo, że tego typu zapas, który mamy, wystarczy nam na miesiąc, może tydzień. Jest to ryzykowna naprawdę gra. Bardziej ryzykowne jest to, jakie są, że jesteśmy uzależnieni od dostaw gazu skroplonego ze Stanów Zjednoczonych i z Kataru. A przypominam, że to na pewno nie są sąsiedzi Rzeczpospolitej Polskiej i jakaś odległość, co najmniej, którą nie da się przemierzyć rowerem, na pewno jest znaczącą. W związku z tym możemy sobie wyobrazić i na terenie Kataru no na pewno nie ma takiej zimy, ale na terenie Stanów Zjednoczonych mamy też problemy i ich bliższych interesów sąsiadów. W związku z tym Dostawy stamtąd z różnych przyczyn też y, potrzeby plus wzrost kosztów no będą, mogą być zagrożone, ograniczone, plus różne zdarzenia, które w tym czasie mogą się wydarzyć. Oczywiście w pierwszej kolejności zostanie wyłączony przemysł, tak żeby odbiorcom indywidualnym, czyli obywatelom do ogrzewania, do energii produkcji mieszkań, tudzież politykom i władz, po prostu prądu i ciepła nie zabrakło. Więc widzimy, jak poważna jest tego typu sytuacja. I teraz powstaje pytanie, czy w związku z tym, i to nie jest przerysowane, co powiedziałem, stać Rzeczpospolitą Polską na to, żeby przesyłać gaz, nie mówię, że sprzedawać, rząd mówi, że sprzedawać, my nie mamy jako obywatele i polski polityk, nie mam pewności, na teren Ukrainy. Stać czy nie stać? Władza nie może sobie pozwolić i nie, patrz, nie bacząc na jakiekolwiek koszty i na to, czy Ukraina zapłaci, czy nie. Władza boi się jednego, że Ukraina przegra, że Ukraina może wycofać się, skapitulować i zakończyć wojnę z Rosją Federacji Rosyjskiej, którą Ukraina prowadzi w imieniu władz Rzeczpospolitej Polskiej. Dlaczego to jest taki problem dla władz Rzeczpospolitej Polskiej? A dlatego, bo w momencie zakończenia konfliktu zarówno Polacy, jak i Ukraińcy zadają proste pytanie z oczekiwaniem odpowiedzi i rozliczeniem. Po co to było? Dlaczego to się wszystko stało? Dlaczego tyle ludzi zginęło? Dlaczego są takie koszty? Dlaczego polska gospodarka jest tak zadołowana, a szczególnie w układzie samodzielnego odrzucenia gazu ze strony Federacji Rosyjskiej? Naprawdę, ludzie, gdy są zmuszeni biedą, zaczynają myśleć i to czeka. Więc władze są zdeterminowane za wszelką cenę, by dokładnie wysyłać gaz na Ukrainę. I teraz, jaką mamy sytuację? W roku dwa tysiące dwudziestym piątym gaz na Ukrainę ze strony Polski było to prawie trzydzieści procent w ogóle gazu, które zaimportowała Ukraina. Dostarczono dwa i jeden miliarda metrów sześciennych. W tym roku, ze względu na Hermanowice i drugie po stronie ukraińskiej przejście Drozdowicze, zostały zmodernizowane i przepustowość mamy w granicach czterech miliardów metrów sześciennych do pięciu miliardów metrów sześciennych gazu ze strony polskiej może popłynąć. Teraz od pierwszego lutego tego roku ym, kolejny jest kontrakt, Naftogaz ukraiński plus polski Orlen podpisali kontrakt na trzysta milionów metrów sześciennych gazu, który trzeba szybko teraz dostarczyć. Oczywiście jest to tam Że jest to gaz ze Stanów Zjednoczonych. Czyli co? Polacy zapłacą, przekażą Ukrainie, a Ukraina jak będzie miała, oczywiście zapłaci Polakom. Biorąc pod uwagę, że tysiąc metrów sześciennych gazu w układzie średnio polskim jest to cztery tysiące złotych. U nas są taryfy, więc dla nas mieszkańców indywidualny odbiorca w granicach trzech i pół tysiąca z przesyłem całych tych kosztów do trzech tysięcy ośmiuset ma za tysiąc metrów sześciennych. Przemysł. Przedsiębiorcy mają w granicach czterech tysięcy osiemset złotych. Jest to bardzo wysoka cena. Jest to cena, która nie daje szans konkurencyjności jakiegokolwiek produktu na terenie Rzeczpospolitej Polskiej. Eliminuje polską gospodarkę z rynków międzynarodowych, nie tylko europejskich. To sobie powinniśmy pamiętać, do jakiego stanu rzeczy się doprowadziliśmy. W związku z tym, jeżeli weźmiemy tylko te trzysta na koncie Orlenu sobie zapiszemy trzysta milionów metrów sześciennych i tysiąc metrów sześciennych, jak wspomniałem, cztery tysiące złotych, to jest tylko jedynie miliard dwieście milionów złotych. A cóż to miliard dla biednych polskich polityków, którzy boją się rozliczenia. W związku z tym nie ma problemu. Ale jeżeli weźmiemy pod uwagę dwa tysiące dwudziesty piąty rok i te dwa miliardy metrów sześciennych, ciekawe jak Ukraina się rozliczyła, to dwa miliardy metrów sześciennych, licząc po, yy, po te tysiąc metrów tylko po te cztery tysiące, to ładny, prosty jest lik, to mamy osiem miliardów złotych. W związku z tym, które trafiły do naszego, do naszych firm budżetu lub nie trafiły. Jeżeli teraz weźmiemy ambitne plany polskich polityków walki z Federacją Rosyjską poprzez Ukrainę, czyli minimum czterech miliardów metrów sześciennych, jeżeli pomnożymy tylko przez cztery, a prawdopodobnie w związku z tym wzrostem cen gazu na pewno w tym okresie trzeba więcej, to w granicach tylko dwudziestu miliardów złotych. Ale biorąc pod uwagę trzystomiliardowy deficyt, a cóż to politykom, przecież i tak tego oni nie będą spłacać, zapisują to na konto Polaków i już tych, którzy rodzą się dzisiaj w koływce. Mam nadzieję, że zarówno naszym kolegom, koleżankom i sąsiadom z Białorusi wyjaśniłem logikę postępowania polskich władz, mechanizmy, które ja wiem, że w normalnym świecie, w normalnej polityce i w państwie, które dba o własne, o własne finanse, które jest odpowiedzialne, czyli w tym wypadku w państwie białoruskim, białoruskim, zarówno władze jak społeczeństwo, takie rzeczy są niezrozumiałe. Ale no, niestety musiałem to wyjaśnić. I tylko na koniec podam, bo żeśmy ostatnio jeden pamiętnik czytali, jak to jeden z posłów francuskich w siedemnastym wieku, widząc jak my zarządzamy się państwem polskim, obserwując sejmiki i Sejm, powiedział: to jest niemożliwe. Oni rządzą jak w domie wariatów. siedemnasty wiek, dwudziesty pierwszy wiek, nic się nie zmieniło. Czołem.